Witaj. Jeśli szukasz kolejnej mantry, cytatu na tapetę i zdania, które wszystko za ciebie załatwi, to się rozczarujesz. 10. odcinek jest manifestem antycoachingowym. Nie przeciwko rozwojowi, tylko przeciwko iluzji, że rozwój dzieje się sam od powtarzania słów. Zamiast haseł będzie odwaga. Zamiast musisz uwierzyć, musisz spróbować. Gotowa? Gotowy? Zaczynamy. Po pierwsze, nie masz problemu z motywacją. Masz problem z frakcją strachu, która wygrała głosowanie. Motywacja to emocja. Przychodzi i odchodzi jak pogoda. Odwaga to decyzja, którą podejmujesz przy każdej prognozie. Nie prosisz o słońce, tylko wychodzisz w deszcz w kurtce. Dlatego dziś nie będę cię pompować mantrą jestem wystarczająca. Zadasz sobie jedno pytanie. Jaka jest najmniejsza odważna rzecz, którą mogę zrobić w ciągu 24 godzin? Najmniejsza. Nie heroiczna, odważna. Po drugie, przestań zbierać porad jak znaczki. Wiesz już więcej niż potrzeba. Problemem nie jest brak wiedzy, tylko nadmiar usprawiedliwień. Anty-coaching mówi: stop edukacji na zapas. Zacznij edukację w ruchu. Zamiast kolejnego podcastu o bieganiu, wyjdź na 7 minut truchtu. Zamiast kursu o biznesie, zadzwoń do jednego klienta. Zamiast webinaru o pewności siebie, rozpocznij rozmowę, której się boisz. Twoje życie nie potrzebuje folderu teoria, potrzebuje folderu dowody. Po trzecie, nie próbuj czuć się gotowa. Nie będziesz. Gotowość to efekt, a nie warunek. Dziecko nie czeka, aż poczuje się gotowe chodzić. Wstaje i się wywraca. Dorosły chce się poczuć gotowy, żeby się nie wywrócić. Anty-coaching. Zakładaj porażkę jako koszt wejścia. Mówisz, boję się ośmieszenia. Odpowiadam, zaplanuj ośmieszenie numer 1, numer 2 i numer 3. Zaplanuj je jak wydatki. Kiedy przyjdą, nie będziesz w szoku, będziesz w procesie. Po czwarte, mantry są jak cukier. Dają szybki zastrzyk, a potem zjazd i wyrzuty sumienia. Prawdziwe paliwo to nawyki z mikrooporem. To takie, przy których oczy się przewracają, ale ręka sięga. 10 pompek, 5 maili, 15 minut nauki, 2 minuty sprzątania. Niewystarczające? Świetnie, bo wystarczające rzeczy rzadko się dzieją codziennie. Niewystarczające? Tak. A konsekwencja z niewystarczających cegieł buduje ścianę, na której inni wieszają inspirujące cytaty. Po piąte, nie zmieniaj mindsetu. Zmieniaj zachowanie.
Mózg dobuduje historię po fakcie. Kiedy zaczniesz wstawać o 6:30, prędzej czy później pojawi się opowieść: jestem kimś, kto wybiera trudne rzeczy. Kiedy zaczniesz mówić nie, pojawi się narracja: szanuję swój czas. Ludzie chcą zmienić tożsamość słowami. Anty-coaching. Zmieniasz tożsamość rachunkami. Rachunkiem potu, rachunkiem tremy, rachunkiem odrzuceń. Słowa przyjdą później. Kurtka po deszczu, nie parasol przed. Po szóste, dyscyplina to rodzaj czułości dla przyszłego siebie. Nie bata. Jeśli myślisz o dyscyplinie jak o karze, będziesz przed nią uciekać. Jeśli zobaczysz ją jako prezent zapakowany w niewygodę, będziesz ją dawać. Nie chcę teraz, ale jutro sobie podziękuję. To jedyna mantra, którą dziś akceptuję. I tylko wtedy, gdy kończy się działaniem w ciągu 5 minut. Po siódme, nie walcz ze strachem. Przydziel mu rolę. Strach jest jak nadopiekuńczy ochroniarz. Głośny, męczący, ale czasem ma rację. Posadź go na fotelu z napisem konsultant ryzyka, nie dyrektor generalny. Ma mówić: zobacz, tu może boleć. A ty decydujesz: dzięki, biorę kask i idę. Teraz przejdźmy do praktyki. Dam ci 7 antyzasad, które możesz wdrożyć natychmiast. Nie recytuj ich, sprawdź je. Zrób z nich test ciążowy dla odwagi. Daję 2 kreski albo nie. Antyzasada pierwsza. Zasada 2 minut decyzji. Masz 2 minuty od pojawienia się impulsu, by zrobić pierwszy ruch. Nie myśl. Wyślij wiadomość. Otwórz dokument. Załóż buty. Zadzwoń. Po 2 minutach jesteś w rękach nawyku zwłoki. Po 2 jesteś wolny. Antyzasada druga. Jeden krok. Na żywo dziennie. Chodzi o coś, co zostawia ślad poza twoją głową. Publiczny post, telefon, rozmowa twarzą w twarz, oferta wysłana, wejście na salę, zapisanie się, pojawienie się. Dopóki twój rozwój jest w notatkach, to tylko hobby. Kiedy dotyka świata, zaczyna się gra. Antyzasada trzecia. Limit treści. Jedna treść na jedną zmianę. Konsumujesz tylko to, co wspiera aktualne zadanie. Jeśli dziś piszesz ofertę, słuchasz o ofertach. Nie o medytacji, nie o biohackingu, nie o mindsecie miliardera. Jeden kanał, jedna fala, jedna łódź. Antyzasada czwarta. Rytuał niewygody 15 minut. Każdego dnia wybierasz jedną niewygodę i siedzisz w niej kwadrans. Cisza bez telefonu, zimny prysznic, nauka czegoś, w czym jesteś słaby, dzwonienie do trudnej osoby. Twój układ nerwowy przestaje krzyczeć, gdy widzi, że nie umierasz. Odwaga rośnie na glebie tolerancji dyskomfortu. Antyzasada piąta. Publiczny termin.
Ustalasz datę, mówisz o niej głośno, zapraszasz świadka. Nie dlatego, że potrzebujesz lajków, dlatego, że wstyd przed niedowiezieniem bywa silniejszy niż lęk przed startem. Użyj go. To energia. Uwaga! Nie odkładaj daty. Przesunięcie raz, może. Drugi raz. Płacisz podatek tchórzostwa. Robisz to w mniej wygodnych warunkach. Antyzasada szósta. Protokół porażki. Przed działaniem piszesz na kartce: jeśli nie wyjdzie, robię A, B, C. Zdejmujesz czar z katastrofy. Katastrofa bez planu jest horrorem. Katastrofa z planem jest scenariuszem B. Antyzasada siódma. Dziennik dowodów, nie afirmacji. Wieczorem wpisujesz 3 dowody odwagi. Małe też liczą się do statystyki. Odmówiłam, poszłam, wysłałem. Powiedziałam prawdę. Mózg zapomina fakty, gdy kłaniają się lęki. Ty mu je przypominasz. Nie po to, by się pocieszać, tylko by zobaczyć trajektorię. Teraz chcę powiedzieć coś niewygodnego. Czasem nie potrzebujesz wizji, potrzebujesz decyzji o zamknięciu drzwi. Nadmiar opcji jest lżejszy w memach niż w życiu. Anty-coaching. Zawężaj. Wybierz jedną ścieżkę na 90 dni. Nie 3 kariery, nie 5 projektów. Jedną rzecz, przy której krzyczysz serio? Serio. Dopiero wtedy dostajesz odpowiedź z rzeczywistości. Wszystko inne to wróżenie z fusów. Kolejna niewygodna prawda. Odwaga boli najwięcej na wejściu i na wyjściu. Na wejściu, bo zaczynasz. Na wyjściu, bo zbierasz konsekwencje, także krytykę. W środku bywa nudno. I to jest świetna wiadomość. Nudę da się zaplanować. Timeline odwagi wygląda tak. Opór, ruch, nuda, wynik, szum. Kolejny krok. Jeśli nie zniosłeś nudy, nie zasługujesz na wynik. To równanie świata, nie złośliwość. Zapytasz, ale jak mówić nie bez poczucia winy? Nie mów nie ludziom. Mów tak projektowi, który wybrałeś. Nie mogę dziś, bo mam trening. Nie przyjmę tego, bo chronię swój czas pracy. Nie pojadę, bo buduję coś ważnego. Wina maleje, gdy staję obok większego tak. Anty-coaching to nie bycie twardym dla sportu. To miękkość wobec celu, surowość wobec rozpraszaczy. A co z pewnością siebie? Pewność siebie to nie stan emocjonalny, tylko sprawozdanie finansowe z twoich kompetencji. Umiem, czuję spokój. Nie umiem, czuję tremę. To nie problem psychologiczny. To informacja operacyjna. Jeśli chcesz mieć spokój, zwiększaj ekspozycję na małe wykonania, nie na duże wizualizacje.
100 krótkich prezentacji da ci więcej pewności niż 10 godzin słuchania o prezentowaniu. Porozmawiajmy o porównywaniu się. Anty-coaching mówi: porównuj się uczciwie. Ze wczorajszym sobą i z cudzą pracą, nie z cudzym efektem. Jeśli porównujesz kulisy z czyimś highlightem, zawsze przegrasz. Jeśli porównasz swój dzisiejszy telefon do wczorajszego braku telefonu, wygrywasz. To jest metryka odwagi. Czy dziś wykonałem jeden odważny ruch więcej niż wczoraj? A teraz część manifestu, którą możesz wypowiedzieć na głos. Gotowa? Powtórz za mną, ale tylko jeśli zaraz po niej zrobisz pierwszą rzecz. Brzmi tak: nie jestem projektem do naprawy. Jestem człowiekiem do działania. Nie potrzebuję kolejnej mantry. Potrzebuję pierwszego kroku. Wybieram niewygodę, która mnie wzmacnia, zamiast iluzji, która mnie usypia. Dziś zrobię jedną najmniejszą odważną rzecz. Jutro zrobię następną. Nie czekam na gotowość. Tworzę dowody. To jest mój manifest. Teraz konkret. Daję 3 wyzwania na najbliższe 72 godziny. Wybierz jedno na start. Wyzwanie numer 1. Telefon, którego unikasz. Wybierz jedną osobę, do której boisz się zadzwonić. Przygotuj 3 zdania. Cel, propozycja, termin. Zadzwoń w ciągu 2 godzin od wysłuchania tego odcinka. Nie pisz. Zadzwoń. Pomyliłeś słowa? Świetnie. Masz pierwszy dowód. Wyzwanie numer 2. Publiczne zobowiązanie. Opublikuj krótką zapowiedź swojego działania. Data, zakres, rezultat. Bez wielkiej historii. Do piątku publikuję landing. W sobotę pierwsza rozmowa z klientem. Raport wrzucę w komentarzu. Zablokuj 90 minut w kalendarzu i traktuj to jak spotkanie z przełożonym, którym jesteś ty sam. Wyzwanie numer 3. Kwadrans niewygody. Wybierz aktywność, której unikasz i usiądź w niej 15 minut na timerze. Nic więcej. Nie rób z tego ceremonii. Nie twórz playlisty. Włącz stoper. Kiedy skończysz, wpisz do dziennika dowodów jedno zdanie. Byłem. Zrobiłam, jeśli teraz słyszysz w głowie. Ale co, jeśli mi nie wyjdzie? Odpowiedź jest prosta. To wyjdzie. Wyjdzie ci nauka, wyjdzie ci korekta, wyjdzie ci odporność. Sukces jest sumą rzeczy, które nie wyszły. Minus twoja skłonność do rezygnacji. Anty-coaching nie gloryfikuje porażki. Traktuje ją jak rachunek. Płacisz i idziesz dalej. Bez tatuażu z datą niepowodzenia. Na koniec chcę ci zostawić 3 krótkie zdania ratunkowe. Nie mantry, tylko przełączniki działania. Pierwsze. Jaka jest wersja na brudno? Drugie. Jaki jest pierwszy kontakt z rzeczywistością?
Trzecie. Co zrobię w 5 minut? Kiedykolwiek utkniesz, użyj jednego z nich. To jak skrót klawiszowy odwagi. To nie był odcinek motywacyjny. To był odcinek operacyjny. Jeśli choć jedna osoba po nim wykona jeden odważny ruch, wygrałem. Jeśli ty nią jesteś, napisz jedno zdanie. Co zrobiłaś? Co zrobiłeś? I wróć tu jutro po następny krok. Nie zbieraj cytatów. Zbieraj dowody. Mniej mantr. Więcej odwagi. Do usłyszenia.